Cześć, Aleksandra Florczak dla portalu real news kropka p l, a ze mną Karolina Bielawska. Witam.
Witam bardzo serdecznie.
Nasza reprezentantka Polski na Miss World. Jak było? Opowiadaj, no bo konkurs jest przesunięty.
Zgadza się, ja już reprezentantką jestem bardzo długo, bo moja przygoda zaczęła się w dwa tysiące dziewiętnastym, później miałam lecieć na konkurs w dwa tysiące dwudziestym, poleciałam w dwudziestym pierwszym i jeszcze w dwudziestym drugim tam wracam. Było naprawdę wspaniale, myślę, że to była bardzo fajna przygoda, bardzo intensywnie spędzony czas, ponieważ codziennie były próby, była choreografia, dziewczyny z całego świata w jednym miejscu, więc to było też takie wyzwanie, żebyśmy się tam wszystkie dogadały i żeby wszystko wyszło fajnie i sprawnie. No niestety, e, pojawił się COVID, część dziewczyn została przeniesiona na kwarantannę już tam na miejscu. Mi udało się wrócić do Polski, ale ze względu na nasze zdrowie po prostu stwierdzili, że najlepiej zrobić finał jeszcze raz w marcu, więc szesnastego marca powinien się odbyć, no i ja niebawem wracam do Portoryko.
A jak było w Portoryko? Czy zd- zdążyłaś coś zwiedzić, zobaczyć? Jak ci się podobał klimat?
Bardzo fajnie. Miałyśmy okazję i trochę pozwiedzać. Oczywiście oprócz tego, że są tam przepiękne plaże, to też bardzo fajnie pokazano nam kulturę, bo przez różne muzea, e, zwiedziliśmy też takie kultowe miejsca w Portoryko, byliśmy również w operze. Naprawdę było przepięknie. E, popłynęliśmy również na wyspy. Myślę, że to był też taki czas, żeby i zapoznać się z tym krajem, i z kuchnią tego kraju, i przede wszystkim z ludźmi, że ludzie zawsze tworzą dane miejsce i niepotrzebne są, nie wiem, najpiękniejsze krajobrazy, tylko właśnie wspaniali ludzie, a akurat tak się złożyło, że Portoryko ma i jedno, i drugie.
Zaprzyjaźniłaś się z kimś? Jakiś kraj e, szczególnie przypadł ci e, jako przyjaźń?
Tak, najbardziej zaprzyjaźniłam się ze Słowenią, Słowacją, Singapurem i Belize. Dziewczyny są naprawdę fantastyczne. Mamy swoją tam grupę na WhatsAppie, codziennie się jeszcze, e, po-, porozumiewamy, gadamy, więc bardzo się z tego cieszę. No i oczywiście już nie możemy się doczekać, jak się zobaczymy w marcu.
A powiedz, co było najtrudniejsze? Jakieś e, takie zadania, które miałyście wykonać? Co dokładnie e, było do zrobienia, o której musiałaś wstawać, bo pewnie zakładam, że se- snu miałaś bardzo mało.
Snu było naprawdę niewiele, bo bardzo często zdarzało się, że nie wiem, kładłyśmy się spać gdzieś koło północy, a o piątej już trzeba było wstać, zacząć się szykować i na śniadaniu wyglądać jak milion dolarów, co na, na ogół na co dzień w domu się jednak nie dzieje. Myślę, że dla mnie takim ogólnie największym wyzwaniem było to, że ja jestem osobą bardzo zorganizowaną, więc lubię mieć wszystko zaplanowane, a tam jednak ten plan co chwilę ulegał zmianie, że nie było wiadome, e, co wydarzy się tak naprawdę za godzinę. Na przykład pamiętam sytuację, kiedy, e, szykuję się na kolację, już jestem, tutaj jeszcze prasuję sukienkę, stoję w szpilkach, e, no i nagle dostajemy na, na WhatsAppie wiadomość, że za pięć minut na boisku od tenisa będzie test kondycyjny. Co się dzieje? No i jednak faktycznie ten dzień sportowy był bardzo męczący. E, tak samo dużym wyzwaniem było dla mnie top model. Ja kiedyś miałam doświadczenie w modelingu, więc jeszcze tym bardziej mi zależało, żeby poszło dobrze. Cieszę się, bo akurat zostałam wyróżniona do top trzynaście, więc był to dla mnie sukces, ale no dużo było różnych fajnych zadań.
A właśnie e, w którym oprócz e, Top Model zostałaś wyróżniona? Czy jeszcze coś się udało zdobyć?
E, Generalnie punkty są nam nieznane. Tutaj od razu były zostane, e, zostały ogłoszone wyniki, ale tak naprawdę każdy z fast tracków był oceniany przez jurorów i przyznawali nam punkty, które później zaważą też o naszym e, finale, aczkolwiek ponieważ on się nie odbył, to też tych punktów nie znam. Oprócz e, Top Model był sport, e, było jeszcze head to head, to była taka wypowiedź na dany temat. E, Był również talent. No i myślę, że to było na tyle. Jeszcze dalej trwają social media.
Czyli cały czas musisz publikować i produkować się w social mediach, żeby e, jury oceniało, jak, e, jak to wygląda u ciebie, tak?
E, Zgadza się. Cały czas dzielimy się naszymi przygotowaniami, podróżą. A i jeszcze bym zapomniała, oczywiście jeszcze był projekt charytatywny, czyli Beauty with a Purpose, czyli całe tak naprawdę e, serce i Miss Świata i tam, gdzie ja zostawiałam swoje serce. I myślę, że to był też taki fast track, na którym najbardziej mi zależy i z którego ja jestem najbardziej dumna, więc również zachęcam Was do obejrzenia. Wszystko jest też dostępne na ich stronie. E, także jak najbardziej. Cały czas można też u mnie i na Instagramie zobaczyć, że wszystko na bieżąco staram się wrzucać.
Karolina, powiedz, e, w Polsce niby tej konkurencji nie ma, jak zawsze e, o to pytam w, na, na różnych wyborach Miss. A czy na świecie, wtedy na Miss World, czy tam poczułaś, że ktoś stara się e, właśnie konkurować bardzo mocno, podkładać nogę?
Może podkładać nogę, nie, oczywiście są e, dziewczyny też pochodzące z krajów, gdzie te konkursy piękności są po prostu bardzo ważne. Na ogół są to kraje latynoskie i nawet kiedyś rozmawiałyśmy tak między sobą, że trochę im współczujemy, ponieważ są na nie nałożone, ogrom-, jest taka ogromna presja na nie nałożona i w tym momencie one starają się jeszcze trzy razy bardziej tylko po to, żeby komuś coś udowodnić. A my tak naprawdę tam byłyśmy, bo wiemy, że ja czułam przynajmniej duże wsparcie Polaków i wiedziałam, że wszyscy się tym cieszą. A, a nie traktowałam tego jako po prostu taki obowiązek, żeby to zrobić jak najlepiej. I faktycznie niektóre dziewczyny bardzo, bardzo poważnie do tego podchodziło. Ja się przyznaję, że dla mnie to również jest, było bardzo ważne, także mam nadzieję, że dam z siebie wszystko, ale raczej w taki przyjacielski sposób.
Powiedz, e, jak możemy e, zagłosować na ciebie jako naszą reprezentantkę, gdzie możemy wejść, gdzie e, wysłać ten głos?
E, słuchajcie, więc tak, oczywiście poza śledzeniem mnie na moim Instagramie to jest też aplikacja Mobstar, która się liczy na Miss Świata i to jest ten fast track na social media. Tam poprzez lajkowanie moich zdjęć, mój profil to Karolina Bielawska, będzie mnie łatwo znaleźć, można w taki sposób na mnie głosować. I tak naprawdę to jest jedyna droga, a o reszcie decydują jurorzy.
Także głosujcie, moi drodzy, na naszą reprezentantkę. E, Karolina, miałaś też wsparcie na pewno od organizatorów e, Miss Polonia w Polsce. E, Jak e, czujesz właśnie to, to ciepło, takie e, wsparcie, że cały czas są z tobą?
To jest bardzo, bardzo ważne. Ja jak, nawet jak już byłam na konkursie, to widziałam, że jestem ogromną szczęściarą, że faktycznie moja agencja bardzo o mnie zadbała. Mój menadżer nawet poleciał tam do mnie do Portoryko, także ze mną przeżywał ten trudny dzień, kiedy finał kilka godzin został przed odwołany.
E, aczkolwiek to, co jest dla mnie najważniejsze, że w jakiejkolwiek bym się nie znalazła sytuacji, to wiem, że mogę na nich liczyć. I czy to były moje projekty charytatywne, czy jakiś taki mój bardziej rozwój osobisty, czy dobieranie stylizacji. E, właśnie tutaj mój menadżer e, przyjechał również e, z Oliwią i powy-, pomagali nam, e, mi wybierać stylizację, dobieraliśmy wszystko kompletami. Rzeczy, które wydają się czasami błahe, ale na przykład mi to bardzo pomogło, że już wszystko miałam przygotowane wcześniej, że wiem, że z jakąkolwiek prośbą zadzwonię, to że zawsze e, stają na nogi, że w nocy im gdzieś tam wysyłałam wiadomości, to też była różnica czasu, to zawsze odpisywali, także to jest bardzo ważne.
To jeszcze zapytam cię, czy takie doświadczenie, no bo już byłaś e, na miejscu, zobaczyłaś, z czym to się je, jak to wygląda, czy wy- wyniosłaś jakieś wnioski, które chcesz zastosować teraz po powrocie w marcu? Coś zmienić?
Myślę, że to, czego się nauczyłam też takiej po chwili wytchnienia, żebym się po prostu mniej stresowała i mniej przejmowała, że teraz już tam wracam bardziej z takim nastawieniem, żeby się cieszyć tym czasem. Cieszę się, że dostałam też taką jakby drugą szansę, żeby jeszcze raz się z dziewczynami zobaczyć, żeby jeszcze raz to przeżyć. I myślę, że już po prostu ten stres trochę zszedł ze względu na to, że wiemy mniej więcej, co może nas tam czekać.
Karolina, no to ja ci życzę powodzenia i mam nadzieję, że wszyscy trzymacie mocno kciuki za Karolinę. E, dziękuję ci bardzo i jeszcze raz powodzenia.
Dziękuję bardzo.